Siemano, witam wszystkich bardzo serdecznie. Yy, przed nami kolejne pudełko, jakby dawno nie było pudełek i byście się za nimi stęsknili, to tym razem mamy słuchawki. To są słuchawki do PlayStation pięć, yy, Pulse trzy D, także oficjalne słuchawki do Playaka. Yy, są to słuchawki bezprzewodowe, słuchawki z wbudowanym o dziwo w muszle mikrofonem. Yy, no i co, no zobaczymy, co tam w środku. Pudełko typowo yy, stylistycznie pod, pod PlayStation pięć. Widać to po, po kolorach i tak dalej. Także tutaj no widzimy, że jest to produkt faktycznie oficjalny. Yy, pierwsza wersja tych słuchawek to była wersja w ogóle yy, typowo w kolorystyce P S pięć, bo, bo były biało-czarne. Tutaj mamy yy, wersję, która wyszła trochę później, bo to jest wersja czarna. Yy, niedawno też wyszły, niedawno, nie wiem, nie wiem na ile niedawno, ale też później jeszcze wyszły yy, słuchawki yy, właśnie te w kolorystyce camo, yy, takiej kamuflażowej. Yy, no dobrze, że do wyboru, do koloru, kto, kto co potrzebuje, to, yy, to znajdzie. Dobra, co my tutaj mamy? Mamy na pewno papierologię. Dokładnie tak jak widzicie. Jeszcze więcej papierologii. Co mamy tutaj? Coś, coś ciekawego. Co to będzie? Tutaj mamy... Oj, coś się posypało. Mamy dongla. Tak jak wspomniałem, słuchawki są bezprzewodowe, więc mamy dongla U S B do podłączenia do konsoli, żeby yy, mieć tą łączność bezprzewodową. Mamy kabel do ładowania. Mamy w razie czego kabel jack, żeby w awaryjnej sytuacji móc połączyć sobie słuchawki z padem. Tutaj nie mamy już nic, więc możemy sobie to walnąć na bok. Pudełeczko zostaje, a w pudełku mamy już mamy już słuchawki. Słuchawki. Hmm. Nie są jakieś specjalnie ciężkie te słuchawki.
W sumie pierwszy raz je widzę tak na żywo na oczy, bo znajomi mają, gdzieś tam w internecie je widziałem, ale nigdy nie miałem okazji ani ich założyć, ani, ani im się przyjrzeć specjalnie. No co, no słuchawki jak słuchawki. Tutaj mamy, konstrukcja jest, no to jest plastik, ale dosyć taki giętki. Tutaj mamy taki gumowy pas, który zapewne ma gdzieś tam zapobiec ślizganiu się na głowie tych słuchawek i pomóc w lepszym ulokowaniu ich po prostu, żeby było nam wygodniej. No co, no plastik. Tutaj czuć ten plastik, ale nie jest to jakiś tam plastik kiepskiej jakości, yy, od razu dyskryminujący. Yy. Muszle. Muszle są, muszle są spore. Muszle są spore. Tak jak widzicie, są pokryte taką ekoskórą. Przypuszczam, że po jakimś czasie ta ekoskóra będzie się łuszczyć, ale yy, z tego, co zdążyłem się dowiedzieć, to nie ma z tym problemu, bo można kupić sobie zamienniki, jest tego dużo, więc yy, sama wymiana yy, muszli jest dosyć yy, szybka. Wystarczy tutaj to podważyć i, i wychodzą same, przypinamy nowe i mamy, można powiedzieć, że nowe słuchawki. Yy, Tutaj tak, w tą stronę, dobra, czyli na lewej muszli mamy centrum sterowania. Tutaj widzicie przyciski. Przycisków jest parę. Mamy oczywiście przycisk włączania. To to nawet nie wiem w sumie co to jest, nawet nie sprawdzałem. Yy, jakieś podłączenie kabli, tak? Wyciszenie mikrofonu, podgło... podgłaszanie samych słuchawek, yy, monitor, tak? Czyli możemy sobie yy, przy okazji odsłuchiwać swój głos, o ile się nie mylę. No i kwestia przełączania głosu tutaj między, między czatem a grą, to jest bodajże podgłaśnianie czatu albo yy, gry. Wykończenie jest matowe, więc jak widzicie nie ma żadnych tutaj, żadnego palcowania. Yy, tutaj dziwna rzecz, że o ile tutaj na tej lewej muszli mamy bardzo dużo przycisków, to tutaj nie ma praktycznie nic. I to jest dziwne, bo przypuszczam, że będzie problem, żeby się połapać, który jest który, użytkując te słuchawki, no ale yy, zobaczymy, jak to będzie. No design minimalistyczny, nawet nie chciałem powiedzieć, że nie ma logo PlayStation, ale, ale jest logo PlayStation w tym miejscu.
I to jest chyba dokładnie, i na drugiej to samo. I to jest jedyne miejsce, gdzie, gdzie znajdziemy jakiś branding. Plus, że tutaj nie ma żadnej skóry, tylko mamy gumę, bo tutaj od włosów jednak to też się ściera. A pałąka wiadomo, że nie wymienimy za bardzo, więc, więc no dobrze, że tutaj zastosowali gumę. No i co? No, słuchawki bezprzewodowe z wbudowanym mikrofonem. To, co mi się w nich podoba, ale też może być nie, nie do końca spełniać swoją rolę, to jest to, że nie ma odstającego tutaj gdzieś mikrofonu, tylko mikrofon jest wbudowany w muszlę, jeden, jedną i drugą, i zbiera nam po prostu nasz głos. Wiadomo, że będzie to gdzieś gorsze rozwiązanie niż stojący mikrofon albo mikrofon dodatkowy tutaj wystający ze słuchawki, ale z drugiej strony no też ja osobiście nie lubię, jak coś tam tutaj dynda i, i szczególnie jak gram i palę, to, to mi to przeszkadzało wielokrotnie. Więc zobaczymy tylko, jak to będzie. Jeżeli będę zrozumiały, no to, to, to spoko. Zobaczymy, jak z czasem na baterii. Dźwięk podobno z nich jest bardzo spoko. Technologia tutaj Playstation, która wykorzystuje dźwięk trzy D w niektórych grach, więc faktycznie można odczuć to trochę inaczej niż, niż powiedzmy na jakichś standardowych słuchawkach. No i co jeszcze? No, tak jak widzicie, no, nie ma tutaj wiele do opowiadania, bo też nie jest to jakiś nie wiadomo jaki sprzęt. Zobaczymy, mam nadzieję, że będę zadowolony. Niestety moje Razery, Krakeny odeszły już na emeryturę, przestały grać, ale też swoje wysłużyły, więc tym razem damy szansę Sony i oficjalnemu sprzętowi. No oczywiście duży plus jest tego taki, że yy, po prostu pasują designem do konsoli i gdzieś tam będą się fajnie yy, komponowały tutaj, tym bardziej, że ja praktycznie wszystko mam Sony, więc, więc yy, no dodatkowy, dodatkowy plus designerski. Dobrze, ja kończę. Yy, jeżeli Wam się ten unboxing podobał, to zapraszam yy, do yy, komentowania. Jeżeli macie ochotę dać łapkę w górę, to również zapraszam. A jeszcze tylko wspomnę o cenie. Kosztowały niecałe trzysta pięćdziesiąt złotych, czyli cena już sporo spadła od premiery. Premiera była jakoś dwa lata temu i kosztowały na premierę pięć stów. Teraz jest taniej, więc czemu by nie skorzystać. Trzymajcie się i do zobaczenia na kolejnych filmach i na streamach. Cześć!